Witajcie. Dziś bierzemy na warsztat jedną z najbardziej chyba kontrowersyjnych książek dwudziestego wieku.
Zdecydowanie. I wstrząsających.
Tak, mówimy o odpowiedzi Hiobowi Carla Gustawa Junga. Mamy tu fragmenty i spróbujemy razem zrozumieć, co Jung właściwie zobaczył w tej starotestamentowej postaci Boga.
W Jahwe.
Właśnie. Chcemy wejść głębiej w jego psychologiczną interpretację. W postać pełną sprzeczności, targaną emocjami, a nawet, co ciekawe, zależną od człowieka.
Mhm. I od razu musimy zaznaczyć, to nie będzie analiza teologiczna. Absolutnie nie. Jung traktował mity, teksty religijne, trochę jak, jak sny całej ludzkości.
Aha.
Uważał, że one zawierają głębokie psychologiczne prawdy. A Księga Hioba jest dla niego, no po prostu kluczowa. To nie jest tylko opowieść o dobrym człowieku i nieszczęściu.
To coś więcej.
O wiele więcej. W oczach Junga to jest przełom. Taki, wiesz, kluczowy moment w biografii samego Boga. Dramat, który uruchamia w nim bolesną przemianę.
Okej, to rozpakujmy to. Zacznijmy od samego sedna, od tego, co każdego, kto czyta tę księgę, musi uderzyć.
Mhm.
Mamy Hioba, człowiek prawy, bogobojny i nagle Bóg za namową szatana zsyła na niego niewyobrażalne cierpienie. Traci wszystko – dzieci, majątek, zdrowie.
Wszystko.
I Hiob w tej swojej rozpaczy krzyczy coś, co Jung cytuje. Niszczy on i niewinnego, i winowajcę, a nawet śmieje się z niedoli niewinnych. Jak psycholog może to w ogóle wytłumaczyć? Tę rażącą niesprawiedliwość.
No właśnie. Jung sięga tu po bardzo konkretne pojęcie. Po antynomia.
Antynomia.
W skrócie chodzi o to, że w jednej postaci jakby mieszkają dwie kompletnie sprzeczne natury i one ciągle ze sobą walczą. Jahwe w tej interpretacji to jest tego podręcznikowy przykład.
Nie jest spójny.
W ogóle jest jednocześnie stwórcą i niszczycielem, źródłem prawa i tym, który to prawo łamie, miłosierny i niewyobrażalnie okrutny. I historia Hioba, wiesz, ona obnaża tę wewnętrzną wojnę w Bogu w sposób absolutnie bezwzględny.
To trochę tak, jakby dyrektor firmy, który sam ustalił bardzo surowy regulamin antymobbingowy, był jednocześnie największym tyranem w biurze.
To jest doskonałe porównanie, bo Jung idzie dalej i wręcz wylicza. Jahwe, Bóg, który na Synaju dał dekalog, w sprawie Hioba łamie co najmniej trzy własne przykazania.
Tak.
Po pierwsze mamy rabunek, bo Hiob traci cały dobytek.
Jasne.
Po drugie jest morderstwo, giną jego dzieci i słudzy. Po trzecie uszkodzenie ciała z premedytacją, Hiob dostaje trądu.
A co najważniejsze, odmawia mu się sprawiedliwego procesu.
Dokładnie.
I Jung podkreśla, że to nie jest jakaś, wiesz, wyrafinowana filozoficzna dwoistość. To jest brutalny, surowy spektakl wewnętrznego chaosu Boga.
Okej, czyli mamy postać, która łamie własne zasady. Ale co jest źródłem tego chaosu? Czy to jakaś zimna, filozoficzna sprzeczność, czy raczej coś bardziej pierwotnego?
Emocjonalnego. Jung chyba idzie w tę drugą stronę, pisząc o spektaklu boskiej dzikości.
Zdecydowanie. Według Junga Jahwe działa głównie pod wpływem afektu, niepohamowanych emocji, nie chłodnej refleksji.
A jest na to jakiś przykład?
Najlepszy, jaki Jung przywołuje, jest z Księgi Rodzaju. Ten moment, kiedy Bóg żałuje, że w ogóle stworzył ludzkość.
A, no tak.
Z psychologicznego punktu widzenia to jest absurd. Przecież istota wszechwiedząca powinna znać konsekwencje swoich działań od początku, prawda?
No tak.
A ten żal pokazuje, że Jahwe jest zaskakiwany przez własne stworzenie i jego reakcją jest ślepa, niszczycielska furia. Potop. Czyli mamy obraz trochę jak rozgniewanego dziecka z nieograniczoną mocą. Kiedy zabawki nie działają tak, jak sobie wymyśliło, niszczy je w ataku złości.
Właśnie. Dokładnie tak. Jung nawet sugeruje, że takie oddawanie się emocjom ma swoje sekretne uroki. Jest w tym jakaś, wiesz, dzika przyjemność. Manifestacja czystej siły. I tu dochodzimy do braku czegoś, co Jung nazywa erosem.
Erosem, czyli miłością.
Nie tylko. W psychologii Junga eros to jest zasada budowania relacji, więzi, połączenia opartego na wartościach, na wzajemnym uznaniu. A Jahwe w tej interpretacji nie ma erotycznego stosunku do stworzenia.
Czyli jego relacja z człowiekiem nie opiera się na miłości.
Nie. Opiera się na celu. Człowiek ma realizować boski plan, ma być narzędziem, oddawać cześć. Kiedy to narzędzie, jak Hiob, zaczyna kwestionować sens działań swojego Pana, cała relacja się rozpada.
Bo dochodzimy do chyba najbardziej radykalnej i, no, obrazoburczej tezy Junga, że Jahwe jest nieświadome.
Mhm.
Co to właściwie ma znaczyć w odniesieniu do Boga, do istoty, którą definiujemy jako wszechwiedzącą?
To jest ten paradoks, który Junga fascynował. On twierdzi, że Jahwe posiada wszechwiedzę, ale, i to jest kluczowe zdanie, nie konsultuje się z nią.
Jak to nie konsultuje się?
Działa tak, jakby nie miał stałego dostępu do swojej całej wiedzy. To tak, jakby ktoś miał gigantyczną bibliotekę, ale nigdy do niej nie zaglądał.
I potem jest zdziwiony tym, co się dzieje na świecie.
Aha.
Ta nieświadomość sprawia, że jest ciągle zaskakiwany grzechem Adama, zepsuciem ludzkości, a w końcu, no właśnie, moralnym oporem Hioba.
Chwila, zatrzymajmy się tutaj, bo to, co mówisz, jest rewolucyjne. Jung sugeruje, że śmiertelnik, Hiob, w pewnym momencie przewyższa moralnie swojego stwórcę.
No dokładnie.
Odwraca całą znaną nam hierarchię do góry nogami.
Tak. I to jest ten wstrząs. Ten moment prawdy dla Jahwe w tej historii. Hiob, trzymając się kurczowo swojej prawości, domagając się sprawiedliwości, staje się postacią moralnie i intelektualnie wyższą od Boga.
Bo Bóg działa z pozycji siły.
Mhm. I nieświadomego afektu. A Hiob z pozycji świadomości moralnej. Jung używa tu bardzo mocnego porównania.
Jakiego?
Stwierdza, że stan psychiczny Jahwe w tej opowieści można by dziś określić jako psychologicznie nieświadomy, a w świetle prawa nawet jako non compos mentis.
Czekaj, niepoczytalny. On naprawdę używa aż tak dosadnych prawniczych porównań w odniesieniu do Boga?
Absolutnie tak. I to jest sedno jego argumentu. On celowo używa tego terminu, żeby podkreślić fundamentalny brak refleksji moralnej u Jahwy.
Wow!
I to właśnie ta konfrontacja z moralną wyższością Hioba jest dla Boga tym wstrząsem, który zmusza go do spojrzenia we własną mroczną naturę. To zapoczątkowuje w nim bolesny proces ewolucji. Wiesz, bez oporu Hioba Bóg mógłby na zawsze pozostać w tym stanie nieświadomej tyranii.
Skoro Bóg jest tak potężny, ale jednocześnie tak chaotyczny i nieświadomy, to stawia jego relację z człowiekiem w zupełnie nowym świetle. To prowadzi do kolejnego paradoksu. Zawsze myślimy, że to człowiek potrzebuje Boga.
Mhm.
A Jung to odwraca i mówi o zależności Boga od człowieka.
Tak.
I opiera to na jednej, ale za to potężnej myśli, która przewija się w jego tekście. Istnienie jest realne tylko wtedy, gdy jest przez kogoś uświadamiane. Czyli,
Tak, tak. Nazwać, nadać temu sens. Pozostaje niemy, niekompletny. Dlatego Stwórca potrzebuje świadomego człowieka, żeby jego własne istnienie i dzieło nabrały pełnej realności.
czyli wszechmocny stwórca ma coś w rodzaju scenicznej tremy, potrzebuje aplauzu publiczności, żeby czuć, że naprawdę istnieje?
<laughs> To jest genialna metafora. Sceniczna trema Boga. Jung by ją pokochał. Bo to dokładnie oddaje sedno sprawy. Ta zależność sprawia, że istnienie Jahwe, mimo całej jego potęgi, ma niezwykle kruchą podstawę. Opiera się na ludzkim uznaniu, na ludzkiej refleksji. Jung pisze, że Jahwe potrzebuje aklamacji małej grupy ludzi na pustyni.
I to by tłumaczyło tę jego obsesję na punkcie lojalności, czci, domagania się absolutnego posłuszeństwa.
Dokładnie.
Co by się stało, gdyby ten aplauz ustał? Jung opisuje to jako stan wysokiego pobudzenia z wybuchami ślepej, niszczycielskiej wściekłości.
Czyli każdy przejaw niezależnej myśli, jak u Hioba, jest postrzegany nie jako grzech, ale jako egzystencjalne zagrożenie.
Zagrożenie dla samego Boga. I tu wracamy do tej fundamentalnej sprzeczności. Bóg potrzebuje świadomego człowieka, żeby zaistnieć, ale jednocześnie z powodu własnej nieświadomości panicznie się tej ludzkiej świadomości boi i chciałby ją stłumić.
Okej, to poskładajmy to w całość. Mamy obraz Boga, który jest wewnętrznie rozdarty, działa pod wpływem niekontrolowanych emocji, jest moralnie niższy od swojego sługi Hioba i co najnajdziwniejsze, potrzebuje nas, ludzi, żeby potwierdzić swoje istnienie. Co się dzieje po tym, jak Hiob stawia mu to lustro przed twarzą? Dokąd to wszystko prowadzi?
Według Junga historia absolutnie nie kończy się na Hiobie. To dopiero początek długiej, bolesnej drogi. Ta przemiana, która została w Jahwe zapoczątkowana, to dążenie do stania się świadomym, do zintegrowania swojej mrocznej strony.
Mhm.
To prowadzi ostatecznie po wiekach do inkarnacji w Chrystusie.
Czyli Bóg musi stać się człowiekiem.
Musi. Musi na własnej skórze doświadczyć ludzkiego losu, kruchości, cierpienia, śmierci, po to, żeby w pełni zrozumieć i odpokutować za ból, który zadał Hiobowi. Krzyż w tej interpretacji jest ostateczną odpowiedzią Boga na krzyk Hioba z kupy gnoju.
To jest niewiarygodnie mocna konkluzja. Wcielenie jako boska terapia, próba zadośćuczynienia. A jednak, z tego co pamiętam, Jung nie stawia tu kropki, zostawia nas z ostatnią, jeszcze bardziej prowokującą myślą.
Tak, dla niego ten dramat trwa nadal. On sugeruje, że ta wewnętrzna walka przeciwieństw w Bogu, ten konflikt między dobrem a złem,
Mm. Nie zostaje rozwiązany na krzyżu.
nie do końca, zostaje przeniesiony na ludzkość. Poprzez Ducha Świętego, który ma zamieszkać w człowieku, to my ludzie zostajemy włączeni w ten boski dramat. Stajemy się areną, na której Bóg kontynuuje swoją walkę o pełną świadomość.
Czyli mówiąc wprost, ten boski dramat nie skończył się na krzyżu, ale przeniósł się do wnętrza każdego z nas. To jest naprawdę ciężka i niepokojąca myśl na zakończenie.
Bardzo ciężka. I stawia przed współczesnym człowiekiem fundamentalne pytanie. Czy historia Hioba nie jest w istocie opowieścią o konieczności konfrontacji z mroczną, nieświadomą stroną nie tylko Boga, ale i naszej własnej psychiki?
Czy my, jako ludzie, potrafimy unieść ciężar świadomości własnych wewnętrznych przeciwieństw, naszej zdolności do miłości i do nienawiści, do tworzenia i niszczenia?
Staje się lustrem, w którym każdy z nas musi się w końcu przejrzeć.